Cześć, witam. Dorota z kanału Zabookowana wymyśliła wspaniały tag. Tag kolędowy. Do tytułów kolęd trzeba dopasować pewne książki. I tak, pierwsze zadanie brzmi następująco. Dzisiaj w Betlejem. Książka zarażająca optymizmem i wywołująca uśmiech na twarzy. No oczywiście ja to mam tak. Ania z Zielonego Wzgórza, Jeżycjada, Chmielewska, ale dzisiaj książka, którą Wam już pokazywałam, Colas Breugnon, czyli Mikołaj Brzoskwinia, francuskiego pisarza Romain Rollanda. Colas Breugnon to jest stolarz, XVI wiek. I co? No i on doświadcza w życiu wielu tragedii, ale pozostaje optymistą i stara się w życiu w każdej sytuacji znaleźć tę dobrą stronę. I można wiele cytatów z Colasa Bregnona zacytować, na przykład taki: wystarczy być w tłumie, by stracić rozum. Czyż to nie jest prawda? Druga. Cicha noc. Książka idealna do czytania nocą. Moim zdaniem jest to mikropowieść, a właściwie opowiadanie Fiodora Dostojewskiego pod tytułem Białe noce. Akcja dzieje się w Petersburgu. Jak wiecie, w tym mieście zjawisko takie atmosferyczne jak Białe Noce występuje. To jest chyba od maja do września. Wtedy i w nocy jest jasno, więc Petersburżanie wychodzą na spacery i bohater tego opowiadania, 26-letni marzyciel, pewnej nocy, kiedy wyszedł na spacer, spotkał dziewczynę. Dziewczynę przy moście, która bardzo płakała. Ta dziewczyna, on ją nazwał, już wam mówię, Nastusia, Nastka, Anastazja, nazwał ją Nastusią. Jak już powiedziałam, płakała. Bohater chciał poznać przyczynę tego smutku i w ten sposób spędzili ze sobą 4 białe noce. Białe dosłownie i w przenośni, ponieważ opowiadali sobie własne historie. Jak się żyło naszemu marzycielowi, dlaczego Nastusia płakała, jakie było jej życie. Powiem, że w grę wchodzi miłość, dlatego były te łzy. Opowiadanie przepiękne, mikropowieść przepiękna, jak mówię, skorelowana z białymi nocami, kiedy chce się jeden człowiek zwierzać innemu człowiekowi. Naprawdę polecam Białe noce Fiodora Dostojewskiego. Polecenie trzecie, czyli trzecia kolęda. Bóg się rodzi, moc truchleje. Książka z wątkiem religijnym.
Wiele jest takich książek i wiele ja takich książek znam. Chciałam Wam na początku opowiedzieć o listach Nikodema Dobraczyńskiego, ale postanowiłam pokazać i opowiedzieć o jednej z moich ukochanych książek z wątkiem religijnym, choć wcale nie jest to takie oczywiste. Jest to książka Karen Blixen, duńskiej pisarki, zatytułowana Uczta Babette. Książka to jest dużo powiedziane, bo to jest opowiadanie, jedno z wielu z tomu opowiadań Uczta Babette i inne opowieści o przeznaczeniu. Jesteśmy w małej norweskiej wiosce, na małej tam wysepce i tam mieszka pewna wspólnota religijna założona przez pastora dawno, dawno temu. Właśnie zbliża się 100. rocznica urodzin pastora. Ta zbiorowość się kurczy, no bo jej członkowie umierają, mówią do siebie siostro, bracie, a także z biegiem czasu w tej wspólnocie pojawiają się niesnaski, zazdrość, obmowy, jakaś taka niewiara. Na czele tej wspólnoty, ponieważ pastor już nie żyje, stoją, tak mówiąc w cudzysłów wzięte to było, dwie jego córki, które żyją teraźniejszością, ale wspominają też przeszłość. A podstawą tej wspólnoty jest życie w ascezie, to znaczy niedoznawanie przyjemności. Przyjemność bowiem pochodzi od diabła, jak oni twierdzą. No i ta społeczność ma szczęście, jeszcze o tym nie wie, że właśnie na tę wyspę przybywa Babette, uciekinierka z Paryża, która zostaje służącą kucharką właśnie u tych dwóch sióstr. I kiedy wygrywa los na loterii, a jest to 10 tysięcy franków, wyprawia tę właśnie ucztę. Na tej uczcie podaje wspaniałe potrawy i członkowie wspólnoty są nimi zachwyceni, choć nic nie potrafi, choć nic nie mówią. Ale okazuje się, że ta uczta coś zmienia w nich. Stają się dla siebie bardziej życzliwi i ścierają się tutaj moim zdaniem dwie religie. Religia religijna, czyli ta pozostawiona przez pastora, a także religia Francuzów. A jak wiemy, drugą religią Francuzów jest jedzenie. Poprzez te doznania podniebienia, kubków smakowych w człowieku coś się zmienia. Tak jak zmieniło się właśnie w tej wspólnocie opisanej przez Karen Blixen. Film dostał Oscara. Jest przecudny. Czytajcie Ucztę Babette i oglądajcie Ucztę Babette. Czwarte zadanie.
Już. Lulajże Jezuniu. Bajka na dobranoc. No bajka na dobranoc, zwłaszcza o tej porze, to moim zdaniem jest kolęda, jest Dickens i jego Świerszcz za kominem. Tutaj mamy takie mały zbiór, Świerszcz za kominem i kolęda. Takie dwa opowiadania, dwie mikropowieści, no w nastroju świątecznym, które kończą się happy endem. Jest to naprawdę przepiękne. Ja oczywiście mam grube tomy tego Dickensa i tych opowiadań świątecznych, ale oczywiście nie mogę ich znaleźć. Takie wielkie, takie grube, nie mogę znaleźć. I tu mam pytanie, czy u Was też książki samowolnie przemieszczają się na półkach, nie stoją tam, gdzie stać powinny, tylko pewnie w nocy zmieniają miejsce. A wracając do książek na dobranoc, to o tej porze roku lubię czytać ponownie Zimę Muminków oraz Dolina Muminków w listopadzie. Te dwie książki jakoś pasują do tej pory roku i na dobranoc je sobie podczytuję. To drapanie, które słyszycie, to no moje te tam. Przed chwilą wyszły, a znowu chcą wejść. Dwa moje pieski, ale niech pobędą. Na dworze nie jest zimno. Piąte. Anioł pasterzom mówił. Książka przeczytana z polecenia. Z polecenia Rafała Hetmana z kanału Rafał Hetman o książkach. Przeczytałam ten reportaż po niemieckie, napisany przez Karolinę Kuszyk. I jak wiecie, jestem tym no, zachwycona tym właśnie reportażem, dlatego dobrze, że posłuchałam tego Rafała i że tę książkę przeczytałam. Ziemie odzyskane po II wojnie światowej, Targule i Pawlaki, jak się tutaj moszczą. Wam również tę książkę polecam. Polecenie szóste, już Wam mówię. Gdy śliczna panna, książkowa postać kobieca, która zapadła Ci w pamięć. Oczywiście chciałam pokazać Zulejkę z książki no, mojej ulubionej. Zulejka otwiera oczy. No ale jak już przed chwilą powiedziałam, książki się samowolnie przemieszczają i nie mogę ich znaleźć. W związku z tym kilka kobiet. Martyna Bunda, Nieczułość. To są kobiety z Kaszub i to jest Rozela, córka oraz matka oraz trzy córki. Ilda, Truda i Gerta. Losy tych kobiet są wplecione w historię. Walec historii po tych kobietach przejeżdża w tej z powrotem, ale one jak, co to jest, jak olszyna czy jak trzcina się Prostują, chociaż są przygięte już do samej ziemi, prostują się, by żyć dalej. Czerpią siły, no właśnie, z czego czerpią? Polecam książkę Martyny Bundy, a także Magda Sabo, Zamknięte drzwi. Tu jest postać służącej, Emerencz, która jest silną kobietą. Dlaczego jest silną kobietą? Jaką ma przeszłość? Naprawdę polecam. Co tam Dorota wymyśliła? Polecenie siódme. Mizerna cicha. Mało popularna książka, a robiąca ogromne wrażenie. W tym roku pojawiała się często. To jest Świadek, napisany przez Ilię Mitrofanowa, przez Ilię Mitrofanowa. Historia pewnego fryzjera żyjącego w kraju zwanym Besarabią, pod panowaniem komunistów rosyjskich, którzy tam weszli. Historia jego rodziny i historia głodu. Przepiękna, rewelacyjna książka, polecam. Polecenie ósme to jest tak. Pójdźmy wszyscy do stajenki. Poszłam za tłumem i przeczytałam. To jest ta książka serii reportaży amerykańskich napisana przez Jona Krakauera, Missoula, gwałty w amerykańskim miasteczku uniwersyteckim. Wszyscy ją czytali, wszyscy, że taka odkrywcza, że porusza ten temat, że mówi o nim głośno. Ja uważam, że wcale nie odkrywcza, że nie porusza tematu w sposób pełny, że skupia się na tym, kim byli prawnicy, jakie studia ukończyli, broniący tych nie ofiar, tylko wprost przeciwnie, sprawców. No i wszystko jest tutaj takie niedokończone, amerykańskie. Keep smile, nie, to chyba się tak nie mówi. W każdym razie ogromne rozczarowanie. To były propozycje Doroty. A ja chciałabym, jeżeli Doroto pozwolisz, a nie masz wyjścia, wprowadzić pozycję dziewiątą, bo są kolendy mówiące o Nowym Roku. I taka jedna z nich, która mówi tak: Nowy rok bierze, w stajence leży. I ja chciałabym Was prosić, bo nie mam fizycznie do pokazania żadnego przykładu, o podpowiedzenie tytułu książki zawierającego wizję przyszłości, świata, ludzkości, tego, co będzie w przyszłości. Ale bardzo bym prosiła, żeby nie była to wizja post-apo albo jakaś, jak tu mam wypisane, post-apokalipsa, dystopia, Antyutopia. Nie, takie książki to ja znam. Chciałabym, żeby to była książka w duchu... O, już wiem. Tomek Lipiński śpiewał kiedyś. Jeszcze będzie przepięknie. Żeby to była przepiękna książka o przyszłości. O, taka książka, która będzie balsamem na serce i na duszę i będzie się ją wspaniale czytać i będzie dawała siłę, aby nie tylko na nowy rok, ale na długi, długi czas. A słowa Tomka Lipińskiego, czyli jeszcze będzie normalnie, jeszcze będzie przepięknie, dedykuję sobie i Wam również. Dziękuję za obejrzenie wykonania tagu wymyślonego przez Dorotę z kanału Zabookowana. Proszę oczywiście o wpisy i o komentarze. Dziękuję, do zobaczenia.